Do garnka wlewamy jedną drugą szklanki wody. U mnie jedna szklanka ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Dodajemy dwieście gramów kapusty kiszonej pokrojonej i lekko odciśniętej. Odrobinę cukru. cztery ziela angielskie i dwa liście laurowe. Dwa lub trzy drobno pokrojone suszone grzyby i gotujemy około dwadzieścia minut, aż kapusta będzie miękka. Na patelnię dodajemy olej. Jedną drugą większej cebuli pokrojonej w kostkę podsmażamy do zarumienienia. Dodajemy dwieście gramów drobno pokrojonych pieczarek. Sól i pieprz do smaku. I smażymy do odparowania wody. Pieczarki mieszamy z kapustą. Farsz odstawiamy do wystudzenia. Przygotowanie ciasta. Do jednej drugiej szklanki śmietany osiemnaście procent dodajemy dwadzieścia gramów rozkruszonych świeżych drożdży i mieszamy do połączenia się. Do dwóch szklanek przesianej mąki dodajemy odrobinę soli. Jedna szklanka równa się dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Jedno jajko. sto dwadzieścia pięć gramów zimnego masła. Dodajemy wcześniej wymieszaną śmietanę z drożdżami. Zagniatamy ciasto. Spód miski posypujemy mąką. Przekładamy ciasto. Przykrywamy folią i wstawiamy do lodówki na około jedną godzinę. Odrywamy kawałek ciasta i kładziemy na stolnicę. Rozwałkowujemy. Wycinamy na kształt prostokąta o grubości dwóch do trzech milimetrów. Wycinamy kwadraty w taki sposób jak na filmie. Nakładamy farsz i zawijamy. Smarujemy roztrzepanym jajkiem.
Posypujemy czarnym sezamem. Pieczemy dwadzieścia minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach do złotego koloru. Zachęcam Cię do zasubskrybowania oraz obejrzenia innych filmów na moim kanale.